Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj wracamy do naszych przygód w cywilizacji Beyond Earth, a jestem Sztyx, który wymyśla oryginalne przywitanie na poczekaniu. Dzień dobry. No i tak jak we wstępie pięknie lektor powiedział, wracamy do cywilizacji. I co nam się tutaj takiego dzieje? Co my tu właściwie robimy? No aktualnie bałagan, <laughs> moje ulubione. Ale po drugie robimy także porządek z obcymi. To jest opcja bardzo fajna. Po trzecie i czwarte, piąte i dziesiąte robimy porządek z obcymi, żeby się dostać do tej satelity. Po drugie, piąte, szóste i siódme robimy drogi. Faktycznie drogi chyba faktycznie kosztują utrzymanie. Jeden punkt energii. Fuck. Ale z tego co pamiętam, mamy takie cudeńko gdzieś cosik, jakoś chyba by tak było, że droga nie kosztuje, no po prostu ten, no darmowe drogi. Nie pamiętam dokładnie gdzie to było, ale wiem, że coś takiego było. Szczerze mówiąc nie wiem gdzie. Może tu bardziej... Dobra, pieruna tam, nie pamiętam. Gdzieś to było, jeżeli było, to drogi muszą być. Tutaj są zbyt duże odległości, żeby się tak bawić w to przechodzenie jeszcze tą dżunglą diabelską, pieruńską, więc nie możemy sobie pozwolić na to, żeby tak biegać tutaj po dżungli. Muszą być piękne, idealne drogi, choćby miały nas kosztować. Opiekunowie w naszym cytożłobku donieśli o niezwykłym odkryciu. Poprzez badanie i hybrydyzację miejscowej fauny udało nam się stworzyć bioorganiczną siatkę, która naśladuje sposób podziału komórek u zwierząt. Zastosowanie jej w naszych procesach produkcyjnych zwiększyłoby znacząco tempo rozwoju. Niestety, jej stworzenie zajmuje dość czasu... Co? Dość dużo czasu, aha, nie mamy jej więc zbyt wiele. Musimy postanowić, jak ją najlepiej wykorzystać. Przeznaczyć na produkcję albo na produkcję miejską. Weźmy sobie produkcję miejską. Teraz wybierzmy produkcję dla naszego Serika, czyli nowo powstałego miasta, które właśnie zbudował pamiątkę z ziemi. A teraz wypadałoby zbudować klinikę, bo trochę z tym zdrowiem nie jest najgorzej, ale no najlepiej również nie jest. Drogę miałeś budować, jaśnie wielmożny Andrzeju. Czego cię droga nie podoba? Ja zbuduję sam. Ach, bez. Może i w utrzymaniu faktycznie kosztuje dosyć sporo, ale mówi się trudno. Dobra, tutaj było gniazdo obcych, tego gniazda obcych się pozbyliśmy. Czy myśmy tu nie mieli? Nie, nie mieli myśmy.
Właśnie, bo ja grałem sobie już też supremacją na innym troszku koncie. I jest jedna rzecz, która mnie niepokoi, a którą wypadałoby w sumie troszkę tutaj dopowiedzieć. Później jednostki specjalne supremacji będą potrzebowały firaksytu. Firaksyt to jest coś takiego, co możemy wydobywać tu, tu, tu. Ale niestety koło nas nie ma ani trochę. Znowu mamy owocki, gówna, tytan, jakieś pierdoły, wszystko to, co jest nam absolutnie zbędne i niepotrzebne. No ale musimy sobie jakoś dać z tym radę i generalnie, jeżeli tu nigdzie nie będzie firaksytu, to będziemy musieli następną osadę zbudować gdzieś wyżej, dalej od nas. To nie chciałbym generalnie tego robić, ale jeżeli takie będą, taki będzie mus, no to jak mus, to mus. Nie poradzi. Zbudujmy ten reaktor. Kaj ty tu budujesz? Drogę? Już zbudowana. Kurde, po co on tu drogę buduje? Buduj to. Dobra. Tak, tutaj walczymy z tymi łopcymi. Trzeba ich tutaj przegonić. A kysz, a kysz, poszły dziady. Precz. Won!
Wszystkie planety mają określone.
Jest! I teraz możemy się zaokrętować i se przepłynąć. I mogą mi naskoczyć. Dziękuję bardzo. No dobra, no to skoro już tutaj mamy tak, mamy te podstawy, mamy tutaj ładnie, mamy geofizykę, nie mamy, mamy ekologię. A miazmy nie mogę usuwać nadal, szkoda, dobra, nieistotne to jest. To teraz moglibyśmy się zająć czymś, na przykład batalistykę i sobie wziąć kodeks gwiezdny jako cud zbudować, byłoby przyjemniej i fajnie. Moglibyśmy też robotykę albo system zasilania, bo jeszcze nie mamy punktów supremacji. No właśnie, więc to są takie te dwa sprawy, ale ja tu chyba se pójdę jednak w kodeks gwiezdny. Później sobie zrobimy... Tak, fajna by była kopalnia firaksytu, gdybym miał firaksyt gdzieś w okolicy. Niestety nie mam. Później sobie zrobimy robotykę, a później systemy zasilania. Możliwe, że tak. Chyba tak jakoś pójdziemy w tę stronę. No, tak to zrobimy. Tutaj, żeby trochę się z punktami pod ten. O, to myślę to, chociaż nie, poczekajcie, bo to by było... To by było fajne, to by było fajne i to by było fajne. Jak tam z tym zdrowiem? Tylko dwa. Dobra, weźmy to. Ale mi to wiele dało! Woo! Dobra, tutaj, no ludzie, zapomniałem wyłączyć, ale ze mnie pierdoła. No, ojej, gdzie ja żem tam wlazł? Gdzie mnie tam pociągło? <laughs> No nic, ale trzeba fajtować. Nie możemy się pozwolić tak uciskać. No dobra. No to ten, hajsu już trochę mamy, kolonistów na razie nie. Statek handlowy, no, mógłby być w sumie, ale to niekoniecznie. Rangera, żołnierza albo kanonierkę, no to weźmy sobie żołnierza.
Szybko się robi, w miarę tam skuteczny jest, jak się go potem troszkę ulepszy, upgrade'nie, to będzie całkiem, całkiem. O hutama, ty ciulu jeden, gdzie mi tam uciekasz? Wszyscy mi uciekają. Dobra, robale, dobra, skończyli, no się nie. No, robole, ale teraz jest to dwuznaczny trochę. Robal, ale robal. No kurde, naprawdę nigdzie, ale no już to nigdzie nie ma tego zakichanego firaksytu. No przecież czy to jest takie, no nie wiem, czy to jest taki towar, taki popytne to jest? No kurde, naprawdę, to jest coś, co nam jest bardzo potrzebne i to jest coś, czego nie ma nigdzie w okolicy. Chyba jedyne. No jest w okolicy, ale w jakiej okolicy, kurde, za sąsiada mieć tego ciula z Afryki? Bambusami bym nie pokonał. Magan to jest jego stolica? Chyba tak, 7 masz, a mój chrabrość? 7, gonimy. No się nie gonimy, bo jesteśmy 50-50. Dobra. O, tu mamy sporo żołnierzy. I tu byśmy mogli zaatakować to, bo tutaj mi się produkują. A po co mają mi się produkować? Ja ich nie chcę. Nie chcę już obcych, już mi się znudzili obcy, już mnie denerwują. Dziękuję. Ja też sobie popływam. Teraz będziemy sobie pływać. Pierdzielić to. Chyba nie mogę. Chyba nie będę mógł. Niestety przez tą pieprzoną miazmę. Miazma jest naprawdę upierdliwa, ale chyba nie ma opcji, żeby się jej pozbyć. No i tak mnie zaraz zeżrą. Dobra, wychodzimy. <laughs> Tak mnie zeżrą, więc wiesz. Wiesz jak jest. Życie jest ciężkie. Ale tu już jest jakieś miejsce, żeby założyć kolonię. Wypłyniemy też sobie tam. I teraz bym sobie coś jednak zrobił innego. Na przykład agencję wywiadowczą. Jest to niedrogi cud narodowy, który pozwoli nam na bardzo fajne rzeczy, które się zaraz wam tutaj uwypuklą. Zobaczycie sobie. O, kompania górnicza, super przydatna jak wcale. Pur, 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 pur. Ja szukam firaksytu, ale czuję, że tu jednak nie będzie firaksytu. Chyba na pewno nie będzie tu firaksytu. A szkoda. Bardzo szkoda. He, wszyscy se płyną. <laughs> Jaka zabawa. Dobra, wejdź tu, wejdź tu. A, no wejdź. A może nie? A wejdź. A wejdź, zobaczmy co tam jest. No poza tym, że mnóstwo robali z tego co widzę. Czekajcie, ja chcę se tutaj popływać. No kurczę, naprawdę smutno mi jest, że ten firaksyt jest taki kawał drogi. Kurde, tu pierwszy. Dobra, ej, mam tu jakiegoś pływaka? Ej, gdzie on? A bo oni już tu poszli. Walczyć chcecie? Nie, nie walczcie na razie. Dobra, na razie jeszcze nie. Uno piccolo... Łe, cholera, bo tutaj są te miazmy. Robole jeszcze nie są odporne na miazmę. Zapomniałem o tym tak delikatnie, rzecz mówiąc. Tu jest miazma, nie ma miazmy. Dobra, to najpierw się uleczy. Ja zapomniałem, że... No bo potem to robotnicy zyskują ulepszenie takie, że zwyczajnie mogą sobie w tej miaźmie stać i nic im się nie dzieje. Niestety jeszcze tego nie mają i ja zapomniałem.
Kanonierkę! Okej, biorę kanonierkę, robię kanonierkę. Nie wiem, co to jest, ale nigdy nie miałem. Fantastyczna, na morzu i w powietrzu. Fort Barca. Moja ulubiona stacja. Barca! Barca! Serik się powiększył. Powiększaj się dalej, a już niedługo nie będziecie mieli co jeść, pić i żyć. Gdzie i po co i dlaczego. Okej. Pójdziemy zobaczyć, jak tam wygląda ta sprawa tego gówna. Co my tu mamy? Złoto, no po prostu bomba! Ale tego, co bym chciał, to nie ma. Kurde, ile tych robali! Nie, panowie, cofamy się, pierdzielić, to nie jest... Chociaż ropa tu jest i tereny takie ładne. Tak ładnie tutaj. No nie, no to trzeba walczyć. Niestety. Dobra, ale i tak trzeba się cofnąć aż tu. Cofamy, cofamy! Nie walczymy z tamtej strony. Tam zbyt niebezpiecznie jest. To mi jakoś tutaj śmierdzi zasadzką. Dobra, 165 punktów. Miejsce czwarte na 8, na 9, więc jest całkiem, całkiem. Jest szansa, że nie umrzemy tak szybko. Trzeba być optymistą, nie? No już nie mamy współpracy, a szkoda. No, wy czekajcie, czekajcie, na razie i tak nic nie ma do roboty. Fortyfikacją. O, zaraz mnie nie zeżrą. Nie, nie, nie chcę stracić tych odkrywców bez sensu. Po co to dziadu, dziadu głupi jeden, gdzieś tam w las? No prosił cię kto. No cholera, płynąć nie możesz. Dookoła, ładnie. Musiał wleźć. No już nie żyjesz. Już nie żyjesz, kolo. Zobacz, co tu jest. Jak tu, no, tu. Jak my to przeżyjemy i uda mi się ich wszystkich pokonać, to będzie cud. Nie taki tutaj taki, albo taki tutaj taki. Nie, nie, nie. Taki. Super! Hama baba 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 baba. Zawsze cię lubiłem. O, i właśnie wykończyli moich. No nic. Dobry był z nich żołnierz. Krótko byli żołnierzami. Tak mnie tu zaatakują, zaraz będzie wojna. Wojna! Jest miazma? Nie ma miazmy, okej. Dobra, wy z kolei natomiast płyńcie tam. Sprawdzimy, jak ta sytuacja wygląda. Okej, widzę, ten jest bardziej inteligentną formą życia. Bo już ma zamiar płynąć, a nie łazić. Okej, to teraz cytożłobek czy laboratorium? Laboratorium. Oj, długo to potrwa, ale no trzeba się poświęcić czasowo. Okej, tu będziemy budować teraz tytan. Nie wiem, na co mi ten tytan. Będziemy tytanem handlować za firaksyt, no bo co zrobimy? No na razie to nic. Ale firaksytu póki co nie potrzeba nam. No więc nie panikujmy. Jeszcze może być dobrze. Ja jestem tylko ciekaw, jak to wygląda kwestia tych konwojów. No bo nie wiem, czy mogę więcej niż jeden. A ja bym chciał więcej.
Ale tu jest dobre miejsce na ten, no więc tutaj musimy walczyć. Wychodzę kolejnym. Tym tupu tupu dopłynę. I tak, konwój jak konwój. Słowiański. Pewnie chleją zamiast jechać! Ja już to widzę. Dal jeden, no. Dal. Jeden dal, a potem drugi tak, no. Mhm. Słowianie. Kuźwa. Weź tu z takimi pracuj. Płyniesz, mister, dziędziółka? Płyniesz, mister. No szału tu nie ma. Ale moglibyśmy się tam usiedlić. Tutaj na jednym cypelasku, tutaj na drugim cypelasku i byśmy mieli fyraksyty. Tutaj jeszcze kolega tak za bardzo się nie ciągnie go tak za bardzo, widzę. W tę stronę. A mnie tu już trochę... O, jeszcze zasobnik się znalazło! Jak fajnie widzicie, zasobniki się przydadzą. Tylko ten no, tu by był nie zgorsza teren. No może nawet się ten... Może się nawet zakuszę. Dobra, i co my tu możemy? Tu już jest kopalnia. O, ale tam nie ma kopalni. A będziemy mieli kanonierkę. Uuu, pytanie, na co ta kanonierka? Na nic! Nie no, pewnie może strzelać, tak? Na diabła nam tu do strzelania. Będziemy, nie wiem, no będziemy eksplorować linię wybrzeża, bo nic innego na razie nie widzę. <gasps> Wielki czerw. Wiec. Oj, przepraszam, ja wam tu przeklikam. Bo ja już dosyć się tego naczytałem, a wy jeszcze nie. Przepraszam was bardzo. Trochę jednostka zdobędzie doświadczenia, to nic nie stanie się takiego chyba. No i pięknie. Niestety wlezą w tą miazmę pierdzieloną, no ale trudno już. Jedziemy tą robotykę. My się tu tego się. I mamy kanonierkę! Proszę bardzo, kanonierka. Weźmy eksplorację zautomatyzowaną. W sumie moglibyśmy się tak trochę pokusić o tą wojnę na morzu, ale no niekoniecznie teraz. Ja bym chciał natomiast coś, co by mi tutaj pomogło. Ja nie wiem, jak ten koral, jak się wydobywa koral, ja nie wiem. Nie wiem, szczerze mówiąc. Dobra, weźmy tu tych kolonistów. Zróbmy se kolonistów. Tutaj będziemy budować nasz cud, czyli tam kodeks gwiezdny, który da nam jakieś tam plusy i bonusy i może się uda.
Le commerce fonctionne.
No, nie ma sprawy, będziemy się cieszyć i bawić, będzie imprezka i w ogóle tańce, hulańce i skakańce. Obiecałem, że będą tańce i hulańce, ale ja nie zatańczę, inni będą tańczyć w odcinku. Dobra, uda się nam pokonać tych obcych, tu se terena se wyczyścimy. No jak oni atakują, jest lepiej, wtedy chyba nam przyjaźniej to wychodzi. O, dobra, będziemy mogli ich uleczyć. A chyba będzie to niestety niezbędne i będziemy... To jest takie trochę marnowanie tego awansu, ale no... Pytą, co tu zrobić innego.
A to może wy tam nie za bardzo. Tak, chociaż nie, diabli pieruna. Są te. To weźcie, ufortyfikujcie. O, Iskra Boża, coś, jakieś zadanie, uwaga. <clears throat> Odchrząknę, żeby ładnie przeczytać. Decyzja w zadaniu. Naszą sieć kolonialną zasila obecnie reaktor torowy. Ludzie zdążyli się już przyzwyczaić do jego delikatnego szumu i blasku. Reaktor jest niezwykle wydajny, pracuje obecnie na niemal minimalnych obrotach. Jeśli zwiększymy intensywność jego pracy, będziemy mogli wykorzystać nadmiar energii do przyspieszenia produkcji. Możliwe jest też tworzenie za jego pomocą nowych jednostek i budowli. Obie te możliwości niosą ze sobą wielkie korzyści. Plus 2 do energii albo... No, weźmy do energii. Hajsy się też przydadzą. Nie można być chciwym. I w zasobniku była kultura. Tak widzicie, wysłali pana Tadeusza w zasobniku i... Plus 15 do kultury. <laughs> Nie pierony, jak ja tego obcych nie lubię. Barbarzyńców nie lubiłem, ale obcych to nie cierpię po prostu. Oj, tu musi nastąpić exchange. A nie, bo oni się ten... Uleczą się. Dobra, będzie dobrze. Tak? Jest! Uleczę ich! Jest, prawie na maksa. O, i tych też. Dobra. Teraz nie atakujemy. Oni sami nas będą atakować, sami się zabiją. O, konwój, no kurde, jedyny słuszny. Ten, dalej jeden. <laughs> Tak. Dobra. No, w zasobniku się to i owo znajdowało. Nam tutaj ładnie exploration. Powiem wam, że woda obleśna, brzydka, strasznie brzydka woda. Nie podoba mi się. No to możesz wróć, wróć, kochanie, wróć. Chodź do domciu. To tam bez rozkazów. Dobra. Wszyscy z rozkazem. Co my tu możemy? Autofabryka, to jest dobre. I odrzutowiec taktyczny. Bardzo fajna sprawa. O, głupie robale. O kurde, zasięgowych mają, ja nie mam. Ej, ty cwen. No! Ile razy oni atakują? No już zaatakowali. Wow. Coś mi się tego nie spodziewał. <laughs> Tu zaatakuję. Zasobnik! I jakaś taka wielka dziura, nie wiadomo co. Ja pierdzielę, ile ich tu jeszcze jest! Nowe siły są potrzebne! <laughs> Tu sobie nie damy rady. Ech. Się ruszę, się nie ruszę i tak umrę. Zrobimy takie exchange'a. No tutaj, żebym się tak troszkę wjebał, za przeproszeniem. No trudno. Wy się leczcie. Wy już idziecie. Dobra, jest. Brakuje mi tylko jednej rzeczy. Czołg bym sobie zrobił. O, będzie agencja wywiadowcza. Uwaga, w tej turze. W tej turze już. W tym odcinku. Dobra.
No kurde! Oszuści! Dobra, tych już nie ma, nie? Nie przeżyłem tego. No jeszcze ci ja za to. Nie. Walcz! I po ptokach. Ale ta strona tutaj da radę. Ten zaatakuje? Chyba nie jest inteligentny robal, chyba zaatakuje. Dobrze, zaatakował. Idiota. Bardzo ładnie. No kurde, ale expa nie dostali, to mnie martwi, bo teraz będzie problem. Okej, ukończyliśmy zadanie poufne, czyli zbudowaliśmy agencję wywiadowczą.
Możesz już korzystać.
I teraz możemy kodeks gwiezdny sobie zrobić, ale mamy także szpiegów, których możemy wysłać. Ja bym sobie wziął to. Możemy tajne operacje wybrać. Generalnie nie wiem, co to ten. Ale weźmy sobie propagandę, przydzielamy. I teraz możemy przydzielić do jakiegoś fajnego miasta, na przykład tego, proszę bardzo, tego przydziel i tego przydziel. I teraz jak on tam dojdzie, to będziemy mogli mu wybrać jakąś fajną misję. <laughs> Teraz wy się leczcie. Idzie odsiecz, idzie odsiecz! Kurde, zanim tu dojdzie, to będzie marzec. Jeszcze jedna odsiecz by się przydała, ale nie mam już więcej <laughs> żołnierzy. Stypa! A kanonierka se pływa i morze odkrywa. Zamiast tu pomóc walczącym. Oj, ten już przegrał. <laughs> Już jest po nim. No, tak na pewno. Nein! Walka z tymi robalami teraz jest bez sensu, bo i tak przegrywamy. Nie, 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 nie! Najwyżej tu zrobię miasto. No, w sumie tutaj takie... Teren na miasto całkiem, całkiem nie w sobie. Takie tutaj, i tutaj, i to, i to, i tu, i to, i tu. I tam jeszcze, i w ogóle. No teren na miasto nie w kij dmuchał. Więc maybe. Dobra, nie wiem. Trzeba by się stąd ulotnić najlepiej. Tak. Nie idziesz tam. Tu sztapen. Tu się i nie przejdą. O, Serik bardzo fajnie. Serik szybciej to ektocyto laboratorium wyprodukuje. I będziemy mogli mu dobić...
No village
Tak, z chęcią! <laughs> Ja go śledzę tam, ja go szpieguję, a ten z chęcią, tak, nawiążemy współpracę, oczywiście, jasne, of course, naturlisz, jawohl! Albo po afrykańsku uga buga buga. To by pewnie lepiej zrozumiał. A ja, czy ja to mogę tym robolem? Sprawdźmy, chyba nie, chyba robole tego nie mogą. Też się z nimi, a ja też ich szpieguję. A żebym wybierał... I tego też szpieguję! Nie, tego nie. <laughs> Tego na dole. A wybierałem chyba tak na oślep trochę. No nie da się ukryć.
No village was ever ruined by change.
Akceptuj! A czemu ty masz... Nie, nie ma więcej nauki. Już myślałem, że ma więcej nauki niż ja. To by było nieskromne. Budowa barki roboczej. Okej.
A, to tak tutaj to działa. Dobra. Fajnie to działa. Dobrze. Się człowiek uczy codziennie czegoś nowego. Co ty budujesz? Farmę. Długo mu to idzie ta farma, bo jeszcze musiał wyciąć. Dlatego tak długo to trwa. Ale mamy hajsu trochę. Gdzie gniazdo znowu?
To może być pomocne.
Gdzie się gniazdo? No co mi się tu gniazdo zrobiło? To A pierdziele. Nie chcę być. Dobra, i teraz patrzcie, możemy im kraść pieniądze. Trochę to trwa, ale ja lubię kraść pieniądze, <laughs> szczególnie jak potem idą do mnie. Więc kradniemy pieniądze jak się tylko da. Tu robimy na przykład sobie teraz recyclera. Tutaj sobie, no leczymy co się da. Leczymy co się da. I teraz mamy 0 zdrowia. No w sumie bez szału, ale nie mam żadnych kar. Nawet 20% prędkości rozwoju. No, stabilizacja, czyli jest dobrze, nie najlepiej. Ale możemy tak grać. Teraz by się przydał łazik bojowy, bo ja nigdzie nie mam żadnego łazika bojowego. A gdzie byś mi proponował miasto? Tutaj, kurde, czy taki kawał drogi, no znowu gdzieś tam na zadupiu. Ale w sumie teren dobry. I mogłoby się Firaksyta udać. No patrz pan, no chyba mnie przekonał, no. Idziemy. Idziemy. Ja wam powiem, że minusowe zdrowie nie jest jakieś takie wielkie, bardzo straszne. Jest to w sumie rzecz do opanowania. No, to jest tylko 10% kultury.
What's ours is yours. For a price.
Dlaczego on ma 31? Czy to ja mam 31? Ja mam 31. Dobrze. Dobrze, tak powinno. Tak powinno być. Dobra, jak zbudujemy ten kodeks gwiezdny, to będziemy mieli jakieś dodatkowe punkty. Mam, nie wiem, 20. To już coś tam jest. Łojery, skąd on ma tyle punktów? Oszukuje jak nic. No oszukuje. No przecież nie może mieć tyle punktów. Albo ma zajebiście dobre tereny. No bo my fantastycznie nie mam. Ale co on oszukuje? No pewnie. No ci te oj, coś tu jest chyba. Ktoś sobie tam stoi. Gdzie ta moja barka kanonierka? Barka kanonierka se tu pływa sobie. Se. Znaczy tu jak zrobię, to będzie ten... No tu sięgnę. Sięgnę tego Firaksyta, będę miał. Co? On ma za dobre tereny, dlatego ma tyle tego. Ja to takie gówna mam trochę. Gówniane. Tak z deczka. Czupu, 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 czupu. Jeszcze mi powiększają, by ktoś prosił. Dobra. Łazika bojowego żeście nie widzieli, to zaraz sobie zobaczycie. A ja tu płynę zrobić kolejne miasto. Tylko mi się niech to się przeklika. O. No i patrzcie, jak się trafiło. <laughs> Jak cholera jasna, za przeproszeniem. Trzeba iść tam bronić, bo przecież jak zwykle z moim szczęściem to albo łapcy, albo nie łapcy. No po prostu pech. No, Bądź grzeczny. Dobra, bardzo serdecznie wam dziękuję, mam nadzieję, że odcinki wam się podobają. Wiem, że czasami są takie troszkę nudne i niewiele się dzieje, no ale to już bywa, po prostu nie można mieć wszystkiego, nie? Bywa czasami. W każdym razie bardzo serdecznie wam dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek i zapraszam już na kolejny, który niebawem się pojawi na naszym kanale. Bardzo serdecznie wam dziękuję, do widzenia, cześć!